Rozumiesz? Cię znam. Widziałem cię nieraz. Na filmach. Na wszystkim. Ty mi to piszesz?
Kurwa, <laughs> gościu, gdybyś ty wiedział, do kogo ty mówisz, to byś kurwa klęczał i płakał, kurwa, psie obstrany, kurwa, ty.
Nie wkurwiaj mnie. Nie chcesz mnie wkurwić, rozumiesz to?
Frajerska kurwo, ty, ruchana w dupę. Se pajacuj przez internet, bądź kurwa fafarafa, to nie ty, kurwa.
Pierdol się. Pierdol się, mogę ci tyle powiedzieć. Pierdol się.
Ty, kurwa, psie jebany, kurwa. Pierwsi się rozpierdalałeś, kurwa, jak ci rower, kurwa, zapierdalali. Psie jebany, bo nie umiałeś sam odzyskać. Taki, kurwa, jesteś malutki, taki, kurwa.
<laughs> Pierdol się, mogę ci tyle powiedzieć. <laughs> Nie mogę oddychać!
Oddychać nie mogę!